Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery i główna kariera na kanale, czyli Łowca Pucharów. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale V R C. Rozpoczynamy kolejny tydzień z naszą ukochaną grą. Co prawda od wtorku, poniedziałek wolny od YouTube'a, no i lecimy dalej. szóstego lutego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego ja prowadzę oczywiście Anderlecht Bruksela. Zanim rozpoczniemy, to przypomnę tylko szybciutko, abyście, jeżeli macie na to ochotę, zasubskrybowali kanał i zajrzeli na nasze media społecznościowe, na Facebooka, na Twittera i na serwer Discord. Wszystkie linki macie zawsze pod każdym z odcinków. Tam są również linki do skina, do widoków i do innych przydatnych rzeczy w kontekście właśnie F M A, nie tylko dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zatem, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach, bo jak mówiłem, będziemy już przeformatowywać naszą rozgrywkę na taki standardowy poziom, czyli ja będę starał się między odcinkami grać to jedno, może dwa spotkanie, jak tylko czas na to e, pozwoli. Zatem w ostatnim odcinku pokonaliśmy Leuven i Union Saint-Gilloise. To bardzo, bardzo istotne wyniki. Natomiast udaje nam się w kolejnych meczach pokonać na wyjeździe Mechelen dwa do zera po bramkach Tio Leoniego i Andersa Dreyera. No i wygrywamy również mecz ze słabiutkim Gent na własnym stadionie na Lotto Park, ale dopiero po rzucie karnym z osiemdziesiątej piątej minuty. Straszliwie się tu męczyliśmy, żeby pokonać golkipera Pola Nardiego, no ale udaje się to zrobić w końcówce meczu na całe szczęście. Po dwudziestu czterech kolejkach Anderlecht jest liderem. Anderlecht ma przewagę trzech punktów nad Standardem Liège, czterech punktów nad Genk. No i tutaj już no Union Saint-Gilloise ma problemy. Ma problemy, bowiem my mamy nad nimi dziewięć punktów przewagi. No, oni ostatnie no sześć spotkań wygrali tylko jeden mecz z tych ostatnich sześciu. Przegrywają z Genk, przegrywają z Anderlechtem, przegrywają z Club Brugge, remisują mecze z Eupen, z Saint-Truiden, no ale pokonali Molenbeek, pokonali Molenbeek jeden do zera i to jest ich jedyne zwycięstwo. W związku z tym no polecieli w dół. Długo się utrzymywali na pozycji lidera, ale teraz niestety dla nich, dobrze dla nas, wygląda to zupełnie inaczej. No to tutaj chyba nie ma o czym mówić, trzeba te punkty dalej zbierać. Mamy jeszcze kilka spotkań, w których możemy na pewno wygrywać. To jest Eupen, to jest Molenbeek, to jest Kortrijk, to jest na pewno mecz u siebie z Saint-Truiden, czy wyjazdowy mecz z Charleroi, który sobie dzisiaj zagramy. Jak mówię, będziemy pewnie grali już po dwa mecze w odcinku, ale czasami będą się zdarzały epizody, kiedy będzie jedno spotkanie, na przykład dzisiaj. To zależy od tego, ile projektów mam zaplanowane na dany tydzień, a jest ich naprawdę sporo, tych pomysłów mnóstwo, z każdym Football Managerem inne. No ale też, też wiele, wiele eksperymentów i symulacji. I taką też dzisiaj po południu zobaczycie, ale nie będę na razie zdradzał szczegółów. Ten odcinek tak niestandardowo przedpołudniowy.
e, czy dopołudniowy, czy w Polsce może południowy, bo u mnie w Anglii jest, a jest godzinka wcześniej. Dobrze, bramka tygodnia, Tio Leoni na miejscu trzecim. Wyróżnienia dla najlepszych to jest jedenastka tygodnia, Schmeichel, Vertonghen, Calero i Patri. Aha, dopadła mnie też klątwa kontuzjowanego bramkarza, to jest Kasper Schmeichel, trzy tygodnie. No, takie rzeczy się dzieją w rzeczywistości. Mam nadzieję, że to jest tylko taki ewenement tutaj u mnie i że nie będę tego doświadczał yy, częściej. Wiem, że to u Was wyglądało źle. Ja na razie w, podczas swoich testowych karier tego nie doświadczyłem, teraz po raz pierwszy. No a już mam te ponad em, sto dwadzieścia godzin gry i, i to jest pierwsza kontuzja bramkarza. No ale to mówię, no kontuzje bramkarzy się dzieją i to dość często w czasie, w czasie rzeczywistym, w sensie w, w realnym świecie piłkarskim. Także tu na razie jeszcze zły nie jestem. Saint-Gilloise przegrywa z Genk u siebie trzy jeden, to jest Puchar Belgii. No wpadli w jakiś kryzys, ewidentnie piłkarze Saint-Gilloise. Może być tak, że odpadną oni z walki o mistrzostwo, ale to jeszcze za wcześnie o tym mówić, bo przecież pamiętamy, że ten podział punktów po trzydziestu kolejkach, grupa mistrzowska, w tej grupie mistrzowskiej już będziemy. To jakby nie jest, nie, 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 nie ulega wątpliwości, bo mamy przewagę nad siódmym Klub Bruges w postaci punktów osiemnastu. Sześć kolejek do końca. Nie ma możliwości, żebyśmy wypadli poza grupę mistrzowską, więc jakby ten cel priorytetowy został w tym momencie. Patrzcie, Dolberg, jego forma znakomita, wiele mieliśmy tutaj jakby zastrzeżeń, tak, do jego, do jego formy, a ostatnio nam całkiem dobrze wygląda, no te dwa mecze ostatnio ok, tutaj troszkę słabiej, no ale wcześniej miał dobry mecz z Saint-Gilloise, bardzo ważny mecz, gdzie zdobył bramkę, bramka asysta w meczu z Leuven, czy chociażby bramka w meczu z Saint-Gilloise, tutaj oczywiście w meczu pucharowym. Także szukamy dla niego drogi, bo jak mówię, jego zła forma, jego, jego nieskuteczność i ja biorę na siebie i to jest moja wina, bo nie chce mi się wierzyć, o tym mówiłem w poprzednim epizodzie, że Kasper jest po prostu słabym piłkarzem. No nie jest. Na Ligę Belgijską to jest absolutna gwiazda i to tak jakbyśmy mieli um, w Lidze Polskiej takiego Dolberga i on by nie strzelał bramek, to to nie jest jakby jego wina w moim przekonaniu, tylko jest to wina wina trenera. Dobra, mecz jeden z tych ważniejszych dla nas, czyli Saint-Truiden podejmuje Kortrijk. Tutaj oczywiście gospodarze będą absolutnymi faworytami tego spotkania, więc zobaczmy sobie teraz, jak to tutaj się... O, dobry mecz, pięć cztery, pięć cztery i też te hokejowe wyniki, powiem wam, że zdarzają mi się bardzo rzadko. To znaczy, ja wiem, że u was jest to często znowu, ale myślę, że jak na Ligę Belgijską te wyniki, które tutaj widzimy, to są wyniki raczej normalne i, i tu nie możemy mieć, no, no nie ma wysokich w ogóle wyników, tak? cztery jeden, no to my. Tutaj ostatnim takim wynikiem wysokim było spotkanie, e, było spotkanie Ser Bruges Saint-Truiden pięć trzy, ale to jest Liga Belgijska, to jest bardzo ofensywna piłka. Saint-Truiden Kortrijk pięć cztery, fajne spotkanie, fajny mecz, oczywiście te końcówki, tak, gdzie wpadają bramki, to nie jest F M dwa tysiące dwadzieścia cztery, to już jest od dawna taki skrypt emocji, jak ja go sobie nazwałem kiedyś, kiedyś bardzo dawno temu, dwie czy trzy edycje temu. No i to się faktycznie dzieje, tych bramek pada dużo w końcówkach. No Saint-Truiden niestety wygrywa, oni są daleko od nas, ale też, też jakaś tam presja jest, tak? Bo, bo przecież mówię, te punkty będą podzielone, a w związku z tym na pewno musimy bardzo mocno e, uważać. Jesteśmy faworytem meczu z ekipą e, Charleroi. Ja tylko przypomnę szybciutko, że pierwsze spotkanie mm, z tym zespołem e, wygraliśmy cztery zero na własnym stadionie i to był bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie tak samo. Tutaj oczywiście Jean Rogeil obejrzał czerwony kartonik, wobec tego grało nam się zdecydowanie łatwiej. No ale mam nadzieję, że dzisiaj też uda nam się pokonać Charleroi. To będzie na wyjeździe i zobaczmy sobie teraz Futures, bo to mnie bardzo interesuje. Terminarz. Oni chyba rozpoczynają teraz. O, wygrali, zobaczcie, mecz ze Standardem Liège młodym jeden zero. No proszę bardzo. A teraz mają jutro Seraing. No mam nadzieję, że to jest droga, droga ku utrzymaniu się, bo brakuje nam tutaj pięciu punktów do bezpiecznej pozycji, a gramy bardzo ważny mecz teraz, więc tak, udostępnimy tych chłopaków na to spotkanie. E, jakie są sugestie? Zebast nie, ale Stroikens, Arnstadt czy Kaisbery, jak najbardziej możemy tych piłkarzy mm, udostępnić na kolejne, e, na kolejne spotkanie. Zebast to będzie nam potrzebny, e, chociaż ten mecz jest tak, też jutro, więc, więc ja nie będę chciał go oddawać, ale ci zawodnicy mogą się tam, e, mogą się tam przydać. Wraca powolutku po tej długiej kontuzji Jari Verschaeren. Może nie do pierwszego składu, ale na ławkę te zmiany są, on wchodzi e, i gra, więc tutaj jakby buduje swoją kondycję, buduje swoje morale, buduje swoją pewność siebie, bo piłkarz, który wraca po długiej kontuzji, on musi mieć pewność, że trener go widzi, no i w innym wypadku po prostu pogrąży się jeszcze bardziej w takim mentalnym marazmie, futbolowym marazmie, tego nie chcemy. Dobrze, e, więc mamy sobotę, dziesiątego lutego i tu już też mecze Ligi Belgijskiej, za chwileczkę dostaniemy wyniki. Przegrywa Gent swoje spotkanie, Antwerpia remisuje, Union Saint-Gilloise dalej w kryzysie, remis z Westerlo dwa dwa. Mówię w kryzysie, mówię tylko remis, bo przecież Westerlo to jest drużyna, która zajmuje miejsce piętnaste w tabeli. pięć zwycięstw, sześć remisów, to jest ten szósty remis i czternaście porażek, dwadzieścia jeden punktów. No więc dobrze dla nas. Jeżeli byśmy wygrali spotkanie z ekipą Charleroi, to mamy nad nimi już sporą przewagę. No ale teraz na, naszym największym rywalem nie jest Saint-Gilloise, a jest Genk i Standard Liège, a te zespoły grają jutro. E, podobnie jak my, więc zobaczymy, jakie będą wyniki, zobaczymy, e, jak ta tabela się ułoży. No przede wszystkim patrzmy na siebie i zróbmy, mm, zróbmy to, co do nas należy. Sydorczuk, dobra, lecimy dalej. Tutaj nie ma czasu. Najważniejsze jest to, żeby wygrać w dwudziestej piątej Kolejce, tak jest. E, Brugia gra z Eupen, więc raczej wygrają. E, Genk podejmuje Mechelen, raczej wygrają. Liège też jest faworytem z Leuven. No więc, e, o, proszę bardzo, półtora miliona euro dostałem. No to jest nic wobec trzydziestu jeden na minusie, tak? To jest wielki problem dla Anderlechtu. No nie wiem, jak to wszystko ponaprawiamy, ale zobaczymy. Maxime Dupé na bramce wobec nieobecności Kaspra Schmeichela. Dalej mamy tak, e, dalej mamy tak, Zebast, e, Calero i Vertonghen. Oczywiście tutaj Luis Patry, Ludwig Augustinsson, e, na łączniku defensywy Thomas Delaney. Mamy również Tio Leoniego i Torgana Hazarda, no i w ataku oczywiście Kasper Dolberg i Anders Dreyer. Tutaj nic się nie, nic się nie zmienia. Oczywiście e, tutaj Arnstadt, może on niech nie gra, bo on do dwójeczki będzie przesunięty. Verschaeren, tak, tego zawodnika potrzebujemy. I Benito Raman, z którym kontraktu nie przedłużymy. No, będziemy musieli stawiać na młodzież w kolejnym sezonie, na naszych wychowanków. Tutaj jakby nie ma innej możliwości, pieniędzy raczej mieć nie będziemy, ani na transfery, ani na płace. Tak jak mówię, no mnie bardzo ciekawi, czy my chcemy grać ofensywnie. Zaraz, ja sobie to raczej pozytywnie, raczej nie aż tak ofensywnie, ale myślę, że możemy tak rozpocząć. Ja tu się naprawdę mocno zastanawiam, jak to wygląda w rzeczywistości, jeżeli chodzi o finanse Anderlechtu. Miałem to doczytać, zapomniałem, ale no oni, jeżeli oni mają taki stan finansów jak w F M-ie, to jest wielki problem dla nich, tak? Tylko że oni mają też, e, mają tych wychowanków, mają fajnych piłkarzy, których mogą e, sprzedawać. Oczekuję zwycięstwa, no nie może być inaczej. Więc zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała. Tak jest, dwa D oczywiście, bo ja sam gram na dwa D, to, to już wiecie, dobrze znacie ten temat, więc szybko sobie dajmy, dajmy T V. Tu jest w ogóle zakończ mecz? O, to było zawsze? <laughs> Chyba tak, ja nie wiem, pewnie było, ale V R C to taki roztrzepany człowiek i wiele rzeczy nie widzi, a potem sobie nagle przypomina. Tak mam czasem, moja żona się dziwi, ja na przykład po roku potrafię zauważyć jakąś rzecz, jakiś detal w pokoju, czy w kuchni, czy w łazience i patrzę i mówię, o, my to mamy? A to już jest tam od roku, albo od półtora. No tak czasem bywa. Augustinsson. Mamy piłkę na lewej stronie. Będzie wycofanie do Vertonghena. Vertonghen jeszcze raz do Szweda, ten do Delaney'a, Delaney do Torgana Hazarda. Jest Dreyer i jest też chyba spalony. Tak mi się wydaje. Było go widać stąd. W związku z tym będzie prawdopodobnie offside odgwizdany. No jak ja już widzę stąd spalonego, chociaż cieszą się nasi piłkarze. Gol! No proszę bardzo. Więc jednak tutaj moje oczy zawodzą srodze.
I mamy bramkę, zobaczmy raz jeszcze, jak to wyglądało. Hazard, ach tutaj w ogóle Hazard chyba tej piłki nie dotknął, tak mi się wydaje. To znaczy to będzie chyba asysta Delaney'a. Hazard to przepuścił między nogami sprytnie. No i mamy, i mamy, słuchajcie, jeden zero już od jedenastej minuty tego spotkania. Podgrzewamy atmosferę, bo to bardzo ważny mecz. No i zobaczymy, co będzie dalej się działo. Na razie prowadzimy, mamy kolejnego, to już jest gol numer trzynaście w lidze Andersa Dreyera. Fajny bilans, fajnie ten chłopak gra cały sezon. Miał momenty, kiedy e, ładował te hat-tricki jak głupi, potem trochę przestój. Natomiast no, liczymy na to, że on wróci. Thorgan Hazard, Thorgan Hazard i piłka trafia w głowę jednego z piłkarzy stojących w murze e, z Charleroi, ale najważniejsze jest to, że mamy rzut rożny, że nie ma z tego kontry, że będziemy potrafili teraz e, prawdopodobnie kolejną piłkę gdzieś tam na Dolberga zagrać, ale za mocno, za zbyt to podkręcił Thorgan Hazard, no i Dolberg już nie miał szans, żeby do tego dojść. No standardowo, bardzo pragmatycznie i w naszym meczu się zbyt wiele nie dzieje. Może nie standardowo, ale często tak bywa, że Anderlecht wygrywa to spotkanie jedną bramką, dwiema bramkami, że potrafi się w bardzo łatwy sposób zadowolić tym wynikiem. To nie jest oczywiście to, co my chcemy widzieć, no ale to jest też to, co, to, co sobie wypracowaliśmy, więc, więc tutaj znowu należy mieć tylko i wyłącznie pretensje do, do menadżera Anderlechtu, pana Piwarskiego. No ale jak patrzymy sobie na tabelę, to wygląda to dobrze. Zarząd ocenia nas na pięć minus, kibice na pięć, to w ogóle w F M dwa tysiące dwudziestym trzecim bardzo rzadko się zdarzało, żeby kibice oceniali wyżej niż zarząd. Zazwyczaj to oni byli tym, tym czynnikiem najbardziej niezadowolonym z gry zespołu. Zazwyczaj to oni ocenę niżej dawali niż, niż zarząd, a tutaj, tutaj na razie jest dobrze, Dreyer, ale też to jest pewnie pokłosiem tego, że wyprzedzamy drużyny, których kibice Anderlechtu nie lubią. Dolberg! Dolberg! Ten gość jest niemożliwy! Znowu zmarnował stuprocentową sytuację, ale to jak się utrzymał przy piłce w polu karnym, na pewno, na pewno było, na pewno było dobre, ale tutaj zobaczcie. Pyk. Dwóch piłkarzy. <laughs> Ale przecież on tam nie zagra. Tutaj... Jak to? Jak to jest możliwe? Football Managerze dwa tysiące dwudziestym czwartym. Przecież ci piłkarze dwaj są niekryci. Przecież tutaj absolutnie wszyscy są skupieni na tych trzech piłkarzach, którzy stoją w polu karnym, bo tu chyba trzech ich jest. Kryje ich czterech obrońców. Natomiast tych dwóch nikt nie kryje. Wystarczyłoby tylko lekkim lobem zagrać piłkę. Oczywiście tego Thorgan Hazard nie zrobi, on uderzy. No nie, no to tak nie może wyglądać. <laughs> Ciekawa sytuacja, naprawdę. Zacnie, zacnie to jest tutaj e, rozpisane. No ale jak mówię, ja tutaj jakby e, nie, nie jest to dla mnie problemem. E, ja, ja cały czas mam takie poczucie od wielu edycji, że po prostu Football Manager sobie pokazuje to, co już sobie wyliczył wcześniej, a w jaki sposób on to robi, to wiemy.
bo dostajemy mnóstwo naprawdę faktycznie tych bramek kuriozalnych, czy w ogóle sytuacji kuriozalnych. No i gramy, gramy. Charleroi, sześćdziesiąta pierwsza minuta, być może to będzie, nie będzie jednak. Jedna z nielicznych akcji, chciałem rzec, gospodarzy. Mamy Tio Leoniego, jest tam Dolberg, pokazuje się Patri. Jeszcze raz Leoni, Dolberg, Dolberg wpada w pole karne, znakomicie to zrobił, ale znowu, znowu zabrakło wykończenia w tej sześćdziesiątej pierwszej minucie. Nasza gra wygląda dobrze, em, ale zrobimy sobie zmiany. Na pewno Dolberg zejdzie z boiska, na pewno wejdzie Jari Verschaeren po raz kolejny, tym razem za Torgana Hazarda. I na razie zostawimy. Bardzo mi zależy na tym, żeby tego Verschaerena budować po tej kontuzji, bo naprawdę mam poczucie, że to jest piłkarz, który może nam się przydać na kolejne mm, sezonu, sezony, a w związku z tym, że nie będziemy mieli za bardzo opcji mm, transferowych, to trzeba tutaj szanować każdego piłkarza. Augustinsson! No i niestety nie trafia. Kolejna, e, no tutaj setka, nie setka, ale sytuacja bardzo dobra, to umówmy się szczerze, powinniśmy już w tym meczu prowadzić dwa trzy zero, Dolberg, Augustinsson, absolutnie tu nie powinno być nic innego. Na razie dwadzieścia minut do końca tego spotkania, zachęćmy zespół Anderlechtu, kwadrans został, a poczekajmy jeszcze, o, tu też jest Debast, tylko inny Debast. Nasz Debast jest Zino Debast, a ten Debast to jest Adebast. O Jezus Maria, jaka piłka! Tu poszła w pole karne, było niebezpiecznie. Już próbujemy, czy próbowaliśmy wyjść z kontrą, nie udało się. Jeszcze pił... O Jezu! Spalony. Uff, bo to by było naprawdę dziwne, gdyby to wpadło. Dobra, co my tutaj mamy? Lonwik, Ashimeru, Sardella. Lonwik, Ashimeru może za Tio Lioniego, Mosa, Ndiaye za Augustinsona. Do końca meczu niespełna kwadrans i mam nadzieję, że ten wynik dowieziemy. Byłoby naprawdę cudnie. Natomiast no, może się też wiele złego wydarzyć. Jeżeli nie, nie będziemy uważni w defensywie, to już tutaj mieliśmy czerwone światełko. Gujagon. No właśnie, to jest, to jest w ogóle tutaj y, jakaś sytuacja, tak mi się wydaje, że mógł być spalony. Zaraz zobaczymy sobie to wszystko na warze, jak to wyglądało, bo tutaj są wielkie emocje. No nie wiem, cieszą się chyba, to będzie chyba gol, tak. No to jest niesamowite po prostu. Marnujemy kupę sytuacji, marnujemy mnóstwo, mnóstwo okazji do zdobycia bramki. Natomiast Charleroi po prostu wyprowadza jedną czy drugą akcję, no i jest gol niestety. Nasza linia obrony oszukana w sposób najprostszy chyba z możliwych, czyli doprowadzenie piłki na skraj boiska i, i taka piłka wzdłuż linii bramkowej posłana do napastnika, gdzie on na pustą bramkę po prostu strzela gola. No gorzej być nie może, gorzej być nie może i, i gorzej się mecz ułożyć też nie może. Prawdopodobnie, ale teraz mamy piłkę, a i tutaj bramkarz jest Kofi. Za mocno, za mocno staraliśmy się. Jakoś się tak przerzedziła strasznie ta gra, to znaczy mam takie poczucie, że strasznie dużo miejsca się na boisku zrobiło.
po obydwu stronach i bardzo łatwo tutaj te przestrzenie sobie zawodnicy znajdują. Nie ma agresywnego doskoku. Teraz Stulic na szesnastym metrze, ale będzie spalony. Tych spalonych dzisiaj mnóstwo, mnóstwo tych sytuacji, gdzie sędzia liniowy ma dużo pracy. Mamy jeszcze trzy minutki plus czas doliczony. Może coś się tu jeszcze urodzi w tym spotkaniu. Delaney, Patrice, trzeba to uspokoić, trzeba zagrać gdzieś na wolną strefę. Bardzo dobrze to robi teraz nasz obrońca, Verschaeren. Verschaeren pod polem karnym, próba strzału, jeszcze Ndiaye tu będzie poprawiał, ale nie. Już jest interwencja Gujagona, no i piłka wybita poza szesnastkę. No niestety, niestety zapowiada się, był to taki mecz, gdzie w gruncie rzeczy mieliśmy wszystko pod kontrolą przez większość spotkania. I byliśmy zespołem na pewno lepszym w tym meczu. Natomiast, no mówię, jedna akcja Charleroi to expected goals tego zespołu no jest troszeczkę, troszeczkę takie zakłamane, bo oni mieli tą akcję tutaj, gdzie pewnie dostali zero siedem, zero osiem z tego jednego strzału Stulicza. Ale poza tym, no to tutaj naprawdę Benza wszedł na boisko i, i, i zrobił robotę. No szkoda, szkoda, bo tracimy punkty na, na własne życzenie. Jeżeli mecze te pozostałe tej dwudziestej piątej kolejki rozgrywane dzisiaj potoczą się nie tak jak chcemy, no to znowu nam się ta tabela troszeczkę spłaszczy. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Calero, on ma klauzulę. Yy, tak, gdzie będziemy musieli zapłacić. Yy, mamy sześć spotkań bez porażki z rzędu. To jest oczywiście fajna, mm, fajna seria, natomiast niefajny był ten mecz, yy, bo, bo mnóstwo sytuacji zmarnowanych, jak mówię. Ale tak to jest, no jak nie strzelasz, yy, jak nie strzelasz bramki drugiej czy trzeciej, no to musisz się liczyć z tym, że rywal w końcówce tego gola strzeli. Genk wygrywa, Standard Liège wygrywa, czyli to się układa... O Jezu, trzy karne dostali, no przecież to jest jakiś żart. trzydziesta, trzydziesta trzecia, sześćdziesiąta, no tu już jest dużo bramek. cztery cztery, pięć jeden faktycznie. Nawet Bartosz Białek zdobył gola. Natomiast tak, tak jak mówiłem, to wszystko się wypłaszcza. pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt cztery punkty Anderlecht, pięćdziesiąt trzy Standard Liège, pięćdziesiąt dwa Genk. E, tu jest już większa przewaga, e, ale gdybyśmy teraz to podzielili, to Anderlecht ma dwadzieścia siedem, a taki na przykład Union Saint-Gilloise ma dwadzieścia trzy. E, to to nie są duże e, różnice, tak? Ta grupa mistrzowska będzie na pewno, będzie na pewno dramatyczna. No dobrze, no wygląda to ekstra, bo, bo liderem w końcu jesteśmy, natomiast no ten mecz powinien się skończyć inaczej. Nie możemy sobie na pewno pozwolić na stratę punktów w Saint-Truiden. No z Club Brugge może być już zupełnie inaczej. Natomiast my pewnie się spotkamy w marcu i będziemy już kończyli tą rundę zasadniczą dla Anderlechtu. No i zobaczymy, jakie będą wyniki, zobaczymy, jakie będą e, e, układy w tabeli i w jaki sposób się ta runda mistrzowska rozpocznie. Więc dziękuję serdecznie Wam za dzisiejszy wtorkowy odcinek. Życzę dużo zdrówka, miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!